Już tu się świeci jedno światło, tu, tu jest. To zamknij to. Tak przymknij trochę. Tutaj jest, widzisz, to się, tu się nie świeci. Tu się żarówka zepsuła.
Wyjmij.
O, świeci się. O, i jest żarówka za-, założona. I można się tutaj. To tu jeszcze z tej strony krowę zobaczymy, jak ona tam się czuje. Czy jej dać wody, czy nie. Krowka, wodę chcesz? Dam ci tu wodę, jak może zechcesz. Masz wody. No. No i co, nie chcesz pić? Zobaczę, jeszcze podrapać ją trzeba, ona się lubi drapać. Krówka, tu masz drapackę, o. Wtedy będzie dobra, bo ona tak to nie wie, co ona i my to od niej chcemy. A ona lubi drapanie. Tu po gębie wszędzie, gdzie chcesz. Widzisz, jak się ustawia, bo ona tam swędzi i nie może się podrapać. I tak lubi, żeby ją drapać tu. No widzisz, jak dobrze podrapać. Pijesz tą wodę, czy nie chcesz na razie? Nie chcesz. Na razie nie chcę się jej tam pić. Odstawię to na bok z powrotem. No. No dobrze, dobrze. Teraz masz dobrze? Już, już coś ci się nie podoba? To widzisz, ona ma ten, ten, jeszcze muszę ją z tym drapaniem, to wtedy ona stoi spokojnie.
Daj tutaj pysk. O, zobacz. Tu masz taki róg, ona ma tutaj już ją dochodzi do tego, do, do, do oka, widzisz, to już się do, pod oko, to do skóry się wbija. Z tej strony jej to obcinali tam parę lat temu. Też jej tak dochodziło, to ma ucięte, widzisz. Bo jej dochodziło też do tego. Dochodziło do tego, do skóry już i jej tak ucięli wtedy taką tą, tą maszyną, jak to się nazywa, ta, jak do, taką na prąd do obcinania. Tu jest, tu jest już taki kawałek ucięty. I to do, do, już do, do ciała dochodziło. To jest, nie wiem to ile tam lat temu to było, więc już nie parę, bo to już z dziesięć lat temu może, czy kiedy, nie wiem. I to ją te muchy gryzą, znaczy teraz tak w zimie to much nie ma. Ale na jesień jeszcze tu były. Niby na dworze było zimno, już much nie ma, a zawsze tu jeszcze przychodziły. To się ponalepiało. O. A, to dobra, to na razie tyle. To tu gas, gasimy te. To tam jest, tu jeszcze są, to tym cię karmi. Tu są różne potrawy dla nich. Zboża są różne, to są zmielone, kukurydza jest. I zboża razem się to w takim śrutowniku się mieli. To mieli, a to są różne ziemniaki, jabłka, różne obgryz, różne takie, żeby też sobie zjadła, czy buraki, czy inne tam. Nie wiem, czy buraki akurat już, już mają, czy nie, już chyba nie. A reszta puste na razie, tam kury tylko sobie, parę kur co jest. Siedzą to tak wysoko, bo lubią wysoko siedzieć kury. Patrzymy, ile ich tam jest, to są trzy. A tu jeszcze trzy, to jest sześć, siedem, osiem kur tu jest. Znaczy jeden kogut chyba. O i tutaj są drzewa, tutaj zwalili im tutaj. A tak wszystkie zagródki są puste, no bo już nie hoduje się tutaj tyle. Bo już się nie... Nie można krów razem ze świniami i to dlatego, a i tak poza tym to już jak już Malczek chorował, to już oni likwidowali to wszystko.
To będziemy szli na razie. No i co, krówka? Tu cię pogłaskam. Chodź tu, krówkę cię po tutaj połaskotam. O, widzisz, teraz nie uciekasz, uciekać znowuż. No chodź tu. No. Tu pod, pod szyją, jak się lubi, lubią tu podrapać, o. No chodź, chodź. No, uciekaj, uciekaj. Gra, grabiami to nie uciekasz, tylko pyskiem tu. O, teraz stoisz, no. Muszę cię tu pogłaskać, podrapać. O. No. I co się tak boisz się, że ci coś się stanie? To podrapię cię. To się tu swędzi wszędzie. No. Bulgotasz tam pod tym, co zeżarłaś. To na razie się zbieramy. To się tutaj zimno jest, jakby były świnie, czy, czy więcej tych jeszcze krowy jakieś ten, to, to było cieplej, a teraz to jedna krowa taki duży chleb to nie nagrzeje. To tu jak był duży mróz, to tu zamarzała woda. No. Co im tu rozsadziło ten, ten, tą, tę rurę. To na razie to już będziemy zamykać się. Gasimy się światełką i idziemy. To tam się z zewnątrz gasi. Tu się tu z tej strony gasi. A to muszę te snopki te postawić. A tu jest taki na ten czujnik ruchu. Tylko teraz jest jasno, to on, o, teraz świeci się, jak go zakryłem. To jest taki na czujnik ruchu, tylko on tak jakoś słabo świeci, to powinien całą powierzchnią świecić, tylko to całą, całą tą, tak jak ta biała powierzchnia, on całe powinien świecić się, ale coś jest taki zepsuty, że tylko ten środek świeci się. To na razie tyle. Będziemy tam za dużo to nie można patrzeć, bo byśmy za dużo widzieli. To na razie tyle.